Jestem lekarzem specjalistą, laryngologiem zatrudnionym w tutejszej przychodni. Zapraszamy Państwa do korzystania z usług naszej przychodni. Świadczymy kompleksowe usługi w zakresie badania uszu, nosa, gardła i krtani. Mamy nową usługę, zabieg operacyjny usunięcia migdałka gardłowego u dzieci. Migdałek gardłowy jest to skupisko tkanki chłonnej, które znajduje się w tylnej części nosogardła. Z wiekiem ono ulega zanikowi. Jednakże istnieje pewna grupa dzieci, u których pod wpływem nawracających infekcji ze strony grup, y, górnych dróg oddechowych ten migdałek przerasta patologicznie i wówczas zamiast spełniać swoją funkcję ochronną, staje się źródłem zakażenia. I wówczas usuwając migdałek gardłowy, usuwamy źródło zakażenia. Taki patologiczny przerost manifestuje się pojawieniem objawów klinicznych. Najczęściej są to właśnie infekcje ze strony górnych dróg oddechowych, dziecko śpi z buzią otwartą, chrapie, ma problemy z oddychaniem przez nos, pojawiają się tak zwane bezdechy nocne. Jest to wówczas bezwzględnym wskazaniem do usunięcia tego migdałka. Z innych objawów należy wymienić tak zwane wysiękowe zapalenie ucha. Płyn gromadzący się za błoną bębenkową powoduje, że dziecko zaczyna gorzej słyszeć. Prosi o pogłośnienie telewizora, prosi o powtórzenie tego, co do niego się mówi. Jeżeli chodzi o diagnostykę, to możemy zbadać nosogardło endoskopowo, możemy wykonać zdjęcie nosogardła oraz zbadać palpacyjnie nosogardło. Dziecko zakwalifikowane do takiego zabiegu musi być dzieckiem zdrowym, to znaczy nie mieć objawów ostrej infekcji ze strony górnych dróg oddechowych. Ponadto wymagane jest wykonanie badań dodatkowych, morfologia krwi, układ krzepnięcia, grupa krwi. Powinno posiadać kwalifikacje pediatry i anestezjologa do znieczulenia ogólnego, ponieważ zabieg ten wykonujemy w pełnej narkozie, dziecko jest zaintubowane. Taki zabieg jest zabiegiem krótkotrwałym, trwa około dwadzieścia trzydzieści minut. Po nim bardzo szybko dziecko wraca do stanu swojego dobrego. Po dwóch, trzech godzinach nie pamięta już o, o zabiegu, nie wymaga również podawania żadnych leków przeciwbólowych, antybiotyków. Dziękuję.